siedemnastu nauczycieli z placówek oświatowych podległych Starostwu Powiatowemu w Gnieźnie otrzymało stopnie awansu zawodowego nauczyciela mianowanego. W poniedziałek w siedzibie starostwa złożyli uroczyste ślubowanie.
Wydaje mi się, że to chyba dzisiaj padł rekord, biorąc pod uwagę moją pięcioletnią kadencję. Niezmiernie mi jest z tego powodu miło. A mianowanie tych nauczycieli tak naprawdę dla uczniów oznacza dobrze przygotowany nauczyciel, w związku z tym dobre wyniki i mam nadzieję, że młodzież rzeczywiście to doceni, a ze swojej strony składam tym, którzy dzisiaj doznali tej przyjemności, tego awansu, e, wszystkiego najlepszego, gratulacje i oby dzisiaj po prostu świętowali, bo to jest duże wydarzenie w karierze zawodowej. Wszystkiego najlepszego dla nauczycieli.
Dla edukacji, dla oświaty w powiecie bardzo ważny dzień. siedemnaście osób, siedemnaścioro nauczycieli z dziewięciu placówek złożyło uroczyste ślubowanie i otrzymało akty mianowania. To jest bardzo ważny moment, ale przede wszystkim jako Wydział Edukacji, Starostwo jesteśmy dumni, że podczas komisji egzaminacyjnej, w której zasiadali przedstawiciele Kuratorium Oświaty, eksperci, dyrektorzy szkół, poziom, jaki zaprezentowali nauczyciele z powiatowych szkół, był nadzwyczaj wysoki. To szczególnie dla organu prowadzącego jest miłe, kiedy słyszy się pochwały nie tylko związane z wiedzą, umiejętnościami nauczycieli, ale również z kwestią opieki i nadzoru w szkołach. Mam tu na myśli przede wszystkim prowadzenie szkół przez dyrektorów. To, że umożliwili awans zawodowy nauczycielom i to, że tak dobrze zaprezentowali swój dorobek zawodowy.
Dla nauczycieli uzyskanie stopnia awansu zawodowego to przede wszystkim satysfakcja i motywacja do dalszej pracy.
Przede wszystkim niesamowitą satysfakcją, motywacją do dalszej pracy, możliwością dalszego rozwoju zawodowego i stabilizacją zatrudnienia.
Mianowanym nauczycielom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów w rozwoju kariery zawodowej.